W tym momencie mamy połączenie z panem profesorem Marcinem Wołkiem z Uniwersytetu Gdańskiego, który powie nam o Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, planowanie, realizacja i eksploatacja. Jeszcze tylko przypomnę o możliwości zadawania pytań na czacie. W końcowej, pod koniec sesji będziemy mieli połączenie z wszystkimi prelegentami i będziemy mogli te pytania im zadać. Zapraszam.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, mam nadzieję, że mnie słychać. Widać pierwszy slajd mojej prezentacji. Mam dziesięć minut, a więc tak jak pociągi Pomorskiej Kolei Metropolitalnej będę musiał zrealizować moją prezentację szybko, punktualnie i licząc na to, że Państwu się spodoba. Mówimy o projekcie ponadmiliardowym, bardzo skomplikowanym, złożonym. Można powiedzieć, że największym projekcie w zakresie infrastruktury kolejowej, który do tej pory został zrealizowany przez samorząd w Polsce. Choć gdy zaczęliśmy mówić o pomyśle takiego projektu, właściwie wszyscy mówili, że bardzo dobry projekt i to z poważnymi szansami na realizację w okolicach dwa tysiące trzydziestego roku. Spróbuję Państwu przedstawić bardzo w skrócie historię. W takim układzie opowiem o otoczeniu projektu, o planowaniu, realizacji, eksploatacji, a zamiast podsumowania spróbuję zebrać czynniki, które przyniosły sukces w postaci realizacji tego projektu. Kontekstem były pierwsze koncepcje, które wspólnie z kilkoma kolegami z Uniwersytetu Gdańskiego i Politechniką Gdańską opublikowaliśmy w latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące piątego. Punktem wyjścia była zniszczona po drugiej wojnie światowej linia kolejowa, tak zwana linia kokoszkowska, która wjeżdżała niegdyś do Gdańska Wrzeszcza. I w latach siedemdziesiątych zmiana lokalizacji portu lotniczego obsługującego obszar trójmiejski, województwo pomorskie. I z tamtych lat są pierwsze koncepcje pokazujące, by wykorzystać ślad starej linii kolejowej. Wyzwania, które przed nami stały, to przede wszystkim przekonanie decydentów, znalezienie operatora projektu. P K P P L K miała swój wielki już na tamte czasy program inwestycyjny i choć deklarowała wsparcie różnego rodzaju, to jednak czuliśmy, że nie będzie zainteresowana fizyczną realizacją tego projektu. Wstępne szacunki wskazywały na kwoty ponad sto milionów euro, co w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego byliśmy wtedy na początkowym etapie naszego członkostwa Unii Europejskiej, no niektórych mroziły, szczególnie w kontekście zdecydowania, kto ma wyłożyć takie pieniądze, a przynajmniej znaleźć wkład własny.
Na etapie planowania przygotowane zostało studium wykonalności. Ono później jeszcze zostało zweryfikowane we współpracy z unijną inicjatywą Jaspers i uprzedzę być może ostatni slajd, ale to był właśnie jeden z kluczowych czynników sukcesu. W trakcie studium wykonalności rozstrzygaliśmy dylematy dotyczące zdolności przepustowej przekładanej na liczbę torów, elektryfikacji, systemu zasilania ewentualnego. Można powiedzieć, że była dyskusja o tym, czy ma to być tylko kolejka na lotnisko ze stacją czołową, czy może druga linia szybkiej kolei miejskiej w Trójmieście, ale zelektryfikowana, z jednym torem, ale to by znacząco ograniczało możliwość jej rozwoju za piętnaście, dwadzieścia czy trzydzieści lat. Pojawiały się też koncepcje stworzenia tramwaju regionalnego, taka fajna koncepcja, żeby z Gdańska do Kartuz pojechać, tak jak na przykład w Karlsruhe czy w innych miastach niemieckojęzycznych, ale zwyciężyła koncepcja de facto tradycyjnej, dwutorowej, niezelektryfikowanej linii kolejowej. Projekt został podzielony na dwa etapy, mianowicie na przygotowanie fazy przedsięwzięcia. Ten etap również został objęty dofinansowaniem ze środków Unii Europejskiej, a następnie faza w postaci realizacji przedsięwzięcia i wartość całego projektu ze wszystkimi przyległościami przekroczyła miliard sto milionów złotych, a więc jak widać od pierwszych naszych szacunków była dość odległa. Jako jeden ze współautorów tej koncepcji myślę, że gdybym już wówczas mówił o tym, że projekt będzie kosztował miliard złotych, to o wiele trudniej byłoby przekonać decydentów do tego, by go, by go zrealizować. Faza realizacji. W tym celu samorząd województwa powołał spółkę celową, Pomorska Kolej Metropolitalna Spółka Akcyjna. Uznaliśmy, że w dwa tysiące dziesiątym roku w ciągu pięciu lat nie zdążymy przygotować projektu, a następnie przeprowadzić kolejnej procedury przetargowej na wykonanie. W związku z tym zdecydowaliśmy się na jedyną możliwą wówczas formułę, mianowicie zaprojektuj, wybuduj. To była jedyna formuła, która dawała nam szansę na to, by zdążyć z realizacją inwestycji i ją rozliczyć do roku dwa tysiące piętnastego, co było warunkiem de facto skonsumowania bardzo silnego wsparcia ze środków unijnych. Pozyskano dofinansowanie, wkład własny zapewnił samorząd województwa, a także udało się pozyskać istotne tereny, szczególnie na terenie miasta Gdańska poprzez wkład rzeczowy. Linia sama jest niezwykle krótka, można powiedzieć, w skali całego kraju. To jest kilkanaście kilometrów linii kolejowej, ale od nowa wybudowanej, drodzy Państwo. Co więcej, niezwykle złożony projekt pod względem inżynieryjnym, osiem przystanków kolejowych, budynek L C S i czterdzieści jeden obiektów inżynieryjnych. Także linia jest spektakularna, bo tak naprawdę pokonuje dość y, zróżnicowany pod względem topograficznym teren i tak jak wspominałem, jest to wieloletni, największy projekt komunikacyjny samorządu województwa pomorskiego, dzięki któremu no, nie tylko sam Gdańsk został lepiej dowiązane do transportu kolejowego, ale przede wszystkim skorzystały mniejsze samorządy tworzące obszar metropolitalny. Co więcej, dzięki Pomorskiej Kolei Metropolitalnej ten obszar znacząco się poszerzył. Jeśli chodzi o eksploatację, udało się zrealizować projekt we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku. Około półtorej miliona pociągokilometrów rozkładowych realizowanych jest na, na, na kolei metropolitalnej. Dzięki niej udało się stworzyć nowe połączenia, udało się zoptymalizować istniejącą ofertę transportu kolejowego w sporej części województwa. I na rysunku poniżej to są dane samego zarządcy infrastruktury, którym dzisiaj jest Pomorska Kolej Metropolitalna. Widać, jak następował wzrost popytu. O ile rok dwa tysiące piętnasty to mówimy tutaj o zaledwie kawałku, to był początek procesu budowy popytu, to już rok później, kiedy mieliśmy do czynienia z pełno, że tak powiem, wymiarowym rozkładem jazdy, liczba pasażerów sięgnęła niemal dwóch milionów, w kolejnym roku praktycznie przekroczyła trzy miliony i w roku dwa tysiące osiemnastym sięgnęliśmy czterech milionów. Liczyliśmy, że w roku dwa tysiące dwudziestym uda się przeskoczyć kolejny milion, ale pandemia dość brutalnie zweryfikowała te plany, aczkolwiek trzeba zauważyć, szanowni państwo, że pomimo przeciągającego się lockdownu, rok dwa tysiące dwudziesty, jeśli popatrzeć, tak naprawdę wcale takim no, bardzo tragicznym, tragicznym nie był. Projekt pozwala na etapowe dopełnianie projektu. Po jego oddaniu do eksploatacji w roku dwa tysiące siedemnastym oddano już na terenie Gdyni na linii zarządzanej przez Polskie Linie Kolejowe dwa nowe przystanki kolejowe. Do tego zaczęła się budowa węzłów integracyjnych przy przystankach P K M, ale nie tylko przystankach P K M, przy wielu przystankach na sieci P K P P L K. Okazało się, że bardzo P K M K pozwoliła stworzyć de facto nowy korytarz rozwoju, na którym przystanki wraz z węzłami integracyjnymi powodują zatrzymanie części samochodów na wjeździe do Gdańska. I można w-, rzeczywiście powiedzieć, że pierwszy etap projektu P K M-ki przyczynił się do systemowej rewitalizacji transportu kolejowego Pomorza. I przechodząc do podsumowania, co przyczyniło się do tego, że w tak krótkim czasie od momentu powołania spółki w roku dwa tysiące dziesiątym, po pięciu latach uruchamialiśmy pierwszy pociąg na Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. Po pierwsze, konsekwentne wsparcie samorządów władz centralnych na różnych szczeblach. Ten projekt był odporny politycznie. Używając pewnego, bym powiedział, politycznego porównania, projekt zaczęliśmy budować za czasów rządów jednej partii politycznej, a zakończyliśmy w czasie drugiej partii politycznej. Właściwie była pełna zgoda i konsensus do tego, że taki projekt jest niezwykle potrzebny, również na poziomie samorządów lokalnych.
Bardzo wcześnie nawiązano współpracę z inicjatywą Jaspers i P K P Polskie Linie Kolejowe. Szczególnie współpraca z Jaspersem na początku była bardzo trudna i nieraz spotykałem się z zarzutami, po co żeś ich tutaj przyprowadził. Ciągle nam tutaj się we wszystko mieszają i ciągle zadają pytania. Tylko że, drodzy Państwo, na etapie końcowym, gdy naprawdę ścigaliśmy się z każdym dniem, eksperci Jaspersa byli tak wdrożeni w projekt i później dzięki temu w Komisji Europejskiej bardzo krótko ten projekt czekał na finalną akceptację i pozytywną ocenę. Oczywiście kluczem było powołanie spółki celowej. Żadna administracja samorządowa czy publiczna nie poradziłaby sobie z tak złożonym projektem, zarówno pod względem technicznym, ale również samego procesu przygotowania, zaplanowania i realizacji inwestycji. To była bardzo odważna decyzja samorządu województwa pomorskiego, który wziął na siebie taki, taki projekt. Konieczna była realizacja w formule zaprojektuj, wybuduj, co do której mieliśmy bardzo wiele wątpliwości, ale oceniliśmy kompleksowo zagrożenia wynikające z przyjęcia tego modelu realizacji. Zdecydowaliśmy się na wewnętrznego inżyniera kontraktu, który umożliwił nam permanentny monitoring i natychmiastową reakcję, jeśli chodzi o korektę czy wszelkie zmiany. Bardzo czytelnie zaprojektowany został i przeprowadzone postępowanie przetargowe, a więc dzięki temu trudno powiedzieć, czy mieliśmy szczęście. Szczęściu trzeba pomóc. Mieliśmy bardzo solidnego i doświadczonego wykonawcę i projekt jest dalej elastyczny, podatny na zmiany, a więc obecnie rozstrzygnięty został przetarg na jego elektryfikację. Mają szansę powstać nowe przystanki, węzły integracyjne, pojawia się rozwiązanie realizowane też przez P K P P L K bypassu kartuskiego, w przyszłości obsługi południowej dzielnic Gdańska, drugi etap kolei metropolitalnej, który nazwaliśmy Północną Koleją Aglomeracyjną w celu obsługi północnych dzielnic Gdyni i gminy Kosakowo. A więc, drodzy Państwo, udało mi się zmieścić praktycznie w dziesięciu i pół minutach. Bardzo dziękuję i będę wdzięczny za wszelkie pytania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie
Thank you, Professor.